To czy ładnie to się okaże, nie?
Będzie ładnie, będzie bardzo ładnie.
Dobra.
Macieju.
Ty zaczynasz, bo to jest Twój temat.
Mój temat?
No. Remonty w mieście są ważne, to Ty to przeczytałeś, tego nie czytałem, to Ty zaczynasz.
No dobra. Ci agenci się kręci, part trzeci, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Słuchaj, Maciej, ostatnio przeczytałem w ogóle taką fajną rzecz, nie? Nie wiem, kto to udostępnił, nie wiem, czy możemy w ogóle mówić nazwę tej gazety w sumie, ale dobra, powiedzmy, Gazeta X udostępniła fajny artykuł, czy inwestycje rujnują, burzą, jakieś, nie wiem, psują wygląd naszego miasta, albo w ogóle nasze miasto, czy te inwestycje psują nasze miasto?
Ja doprecyzuję, że chodzi mu o inwestycje deweloperskie, nie?
No tak.
Żeby była jasność, bo mówimy o inwestycjach, a za chwilę się okaże, że nie wiadomo, o co chodzi.
Siedzimy w nieruchomościach.
Chodzi nam o inwestycje deweloperskie, tak.
<laughs> Dokładnie.
No i tutaj trzeba sobie zadać pytanie, tak, czy inwestycje psują nam miasto? Tak i nie. Tak i nie.
Czemu tak?
Czemu? Czemu?
W sumie mnie bardziej interesuje, czemu tak.
Dlaczego?
Ja mam swoje zdanie, ale powiedz mi, czemu tak.
Dlaczego nam dewastują miasto? Często miasto godzi się na inwestycje, że tak powiem, gdzieś tam stricte w samym ścisłym centrum. No w miastach typu Bydgoszcz, nie wiem, Toruń, Kraków i tak dalej, czyli w starych miastach mamy bardzo fajną infrastrukturę, jeśli chodzi o kamienice. One naprawdę mogłyby pięknie wyglądać, gdyby przywrócić je do stanu pierwotnego. Natomiast, no wiadomo, no, deweloper, jeśli dostaje zgodę na inwestycje, no to raczej nie na rękę mu jest przywracanie jakiegokolwiek stanu kamienicy, która jest na obiekcie, który będzie na przykład mógł rozbudować, zabudować. Więc wiadomo, że to i tak kończy się wyburzeniem, wstawieniem nowej plomby, nowego bloku, który nie zawsze współgra z otoczeniem. Także nie zawsze.
Nie zawsze, ale czy to jest wtedy wina dewelopera, czy kogoś, kto stoi nad nim? Bo też przeczytałem takie zdanie, że nic się nie dzieje bez zgody miasta.
Znaczy wina, tutaj nie możemy powiedzieć o winie. Wiadomo, że deweloper zrobi wszystko, żeby ciąć koszty, tak? No, to jest normalna, naturalna rzecz. Więc deweloper tnie koszty, nie możemy mieć jemu nic za złe w mojej ocenie. Nad deweloperem mamy architekta, nad deweloperem mamy plastyka miejskiego, mamy urząd miasta, są osoby decyzyjne, które powinny tego pilnować. I tak jak sam powiedziałeś, nie zawsze tak jest, tak? Nie oszukujmy się, są układy, układziki, znajomości i są deweloperzy, którzy mogą więcej i więcej robią. No, tak było, jest i będzie i wątpię, żeby to się zmieniło.
W sumie tak, chociaż może to na inny temat akurat znajomości, nieznajomości. Dobra, a w jaki sposób mogą pomóc? W jaki sposób wkomponują się, jakby pomagają? Nie wiem, może bardziej w tą stronę pójdźmy.
Znaczy, to zobaczmy, nie?
Bo
No, ja się odniosę do naszej najbliższej inwestycji, bo i tak kiedyś o niej zaczniemy mówić, kiedyś pójdziemy w teren. Najbliższa inwestycja, jaką mamy, czyli nowy port, AWZ.
I tutaj mamy, idealnie możemy to tak naprawdę sobie tutaj wkomponować w tą rozmowę, ponieważ AWZ jakby część kamienic, które wchłonęło, rozebrało, część z tych kamienic zostawiło i zaadoptowało. Natomiast nie do końca tak, jak powinno to wyglądać. Czyli powiedzmy mieliśmy piękne kamienice z pięknymi zdobieniami, ze stalowymi balkonami. Te balkony zostały rozebrane, zdobienia niekoniecznie wszystkie zostały przywrócone do stanu pierwotnego, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, część została zachowana, odświeżona, odrestaurowana i wygląda bardzo fajnie. Część została po prostu zdewastowana, bo przeszkadzała. Tak? Także mamy cudowne, cudowne osiedle, które się naprawdę pięknie wkomponuje no, tutaj w obraz Bydgoszczy. Uważam, że to będzie najlepsza inwestycja i najbardziej prestiżowa, jaką kiedykolwiek mieliśmy. Także no, tutaj duża pochwała dla AWZ-u. Natomiast no, też no, są takie powiedzmy drobne jakieś niuanse, o które by się można przyczepić. Z jednej strony jest to oczywiste dla nas, bo gdybyś ty mógł obciąć sobie jakieś koszty i ich nie ponosić, to też byś to zrobił, tak? Więc no, tutaj no, duży ukłon w stronę AWZ-u, że jednak pomimo tego, że mogli pewnie dużo więcej zrobić na boku, to nie zrobili, także
Chwała im.
chwała im, tak, chwała im. Natomiast ja uważam, że inwestycje są potrzebne. Zawsze były, są i będą, tak? Pamiętasz, jak się spotkaliśmy przed tą naszą dzisiejszą rozmową i zapytałeś mnie, czy ma sens takie nagranie, to Ci powiedziałem, no to tak samo, czy ma sens robienie remontów mieszkań, tak? No wiadomo, że remonty są potrzebne, wszystko trzeba odświeżać, wszystko trzeba remontować, odrestaurowywać, to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Możemy się denerwować, możemy mieć masę jakichś tam obiekcji co do tego, co się dzieje, ale bez tych inwestycji deweloperskich, no miasta by po prostu umierały.
Idąc dalej, Dworcowa 67, zaprojektowana wcześniej przez Ottona Waltera. Co o tym sądzisz?
Nie wiem, co sądzić o niej wcześniej, jak była zaprojektowana, bo jej stan na chwilę obecną nie wyglądał za ciekawie, ale znaczy jest.
Ma zostać zrewitalizowana, więc tak.
Ona jest w trakcie rewitalizacji Mertis Investments, jeśli dobrze kojarzę, a myślę, że tak. Bardzo fajna firma, mega, mega fajne podejście do tematu. Kamienica już w tej chwili wygląda rewelacyjnie, zachowane wszystkie elementy, które były, wszelkiego rodzaju gzymsy, wypusty. No czekam, naprawdę czekam na koniec tej inwestycji. To jest, bym powiedział, idealny przykład rewitalizacji miasta, bo to jest 100% rewitalizacji. Tutaj nie mamy żadnych wyburzeń, nie mamy demolki, dewastacji. Po prostu na bazie tego, co jest, zostaje to odświeżone. Zakładam, że naprawdę wiele pracy trzeba włożyć, żeby przywrócić świetność takim kamienicom, ale właśnie tak to powinno wyglądać. Uważam, że są miejsca, lokalizacje, które można zrównać z ziemią, wyburzyć i postawić na nowo i powinno się to robić, ale są miejsca, są budynki, które mają historię, które były projektowane przez wybitne osoby i te budynki powinny zostać, powinny być zrewitalizowane i tak Po to mamy miasto, po to mamy włodarzy, żeby tego pilnowali. Wszystko, co się dewastuje, niszczy, wyburza, nie obciążałbym tutaj nigdy winą dewelopera, bo zadaniem dewelopera jest jak najtaniej budować, jak najwięcej zarabiać, natomiast zadaniem Urzędu Miasta, urzędników jest pilnować, żeby to wszystko dobrze wyglądało. Także deweloperzy robią swoje, władze miasta robią swoje, albo powinny robić swoje, a tego jednak nie robią.
Dobra, a swego czasu jeszcze była, pamiętam, taka mała, jak to się mówi, no kontrowersja, jak chodzi o budowanie Nordica. Tam też pamiętam, było troszkę zamieszania chyba.
Nordic Heaven. Nordic Heaven, inwestycja, która chyba doprowadziła do upadku tej firmy tutaj u nas w regionie. Nordic w zasadzie przestał istnieć. Najpierw postawili budynek, który no nie bardzo się u nas sprawdził, a potem wykopali dziurę koło Brdy, która spowodowała, że obsunęło się torowisko, zaczęły pękać kamienice i to była taka kropka nad i, kwintesencja tego, co Nordic tworzył w Bydgoszczy. W Nordiku przez jakiś czas tak naprawdę hulał wiatr i być może kilka osób, które, jak to się mówi, chciały zabłysnąć i pokazać, że mają pieniądze, czyli tacy typowo nowobogatcy się tam powprowadzali, a później płakali, bo ich po prostu zalewało, podtapiało i był z tym budynkiem był duży problem, nikt tam po prostu nie chciał inwestować, także dosyć długo to nasze brzydkie kaczątko stało w ogóle nieruszane. Na szczęście pojawił się inwestor około 2 lat temu, wykupił dużą część tego budynku, zrewitalizował. Dziwnie to brzmi, prawda? Budynek deweloperski postawiony w centrum miasta trzeba było rewitalizować. W tej chwili no, myślę, że możemy powiedzieć, że obserwujemy rozwój tego budynku, aczkolwiek i tak uważam, że jest to taki brzydal stojący w centrum Bydgoszczy.
No, porównując do architektury warszawskiej.
Porównując do architektury AWZ-u, który buduje po drugiej stronie rzeki, naprawdę mogło to wyglądać lepiej.
No tak.
Albo może inaczej. Ja nie uważam, że ten budynek jest brzydki, bo on nie jest brzydki. On jest brzydki jako budynek mieszkalny, ale on jest bardzo fajny jako biurowiec.
Okej.
Bo dla mnie to jest typowa bryła biurowca, tak? Czyli szarość i szkło, nic więcej. Tam nic więcej nie ma. Tam nie mamy jakiejś żywej infrastruktury, to po prostu wygląda jak typowy biurowiec, więc dla mnie to jest biurowiec, a nie budynek mieszkalny, aczkolwiek troszeczkę to się rozwinęło i zaczyna jakoś wyglądać.
Czyli podsumowując tak całościowo, że tak powiem, wszystkie...
Podsumowując całościowo Ci przerwę, zaczyna się robić ciepło, więc wyleziemy z tej dziury, w której teraz siedzimy, przejdziemy się po mieście i zaczniemy Wam te inwestycje pokazywać, żebyście wiedzieli, o czym mówimy. I wtedy będzie naprawdę ciekawie.
Dokładnie tak.
Dziękujemy za współpracę naszej małej bydgoskiej artystce, która specjalnie dla nas stworzyła tutaj to dzieło. Mamy koty, mamy domy, mamy serca. Dziękujemy.
I cześć!